Fundacja Leny Grochowskiej powstała w 2014 roku w ramach Grupy Arche. Nasze działania obejmują szeroko pojętą kulturę, sztukę i tradycję. Naszą misją jest wspieranie osób z niepełnosprawnościami intelektualnymi, włączanie ich do życia zawodowego i społecznego poprzez zatrudnianie. Dla wielu z nich to pierwsza praca w życiu, która sprawia, że stają się samodzielni, pewni siebie i zwyczajnie potrzebni. W pracowniach rękodzieła artystycznego pod marką Tomy blisko 60 osób z niepełnosprawnościami intelektualnymi, zespołem Downa, Aspergera czy autyzmem tworzy niepowtarzalną ceramikę, oryginalne dekoracje wnętrz, rzeźby, autorskie torby, sukienki i t-shirty oraz niesamowite obrazy, które wypełniają przestrzenie Arche Hoteli. Wszystkie wytwarzane produkty można zamówić przez sklep internetowy oraz w bezpośredniej sprzedaży w hotelach Grupy Arche. Coraz częściej można nas spotkać również na jarmarkach i targach rękodzieła artystycznego na terenie całej Polski. Nasze stoiska przyciągają uwagę najbardziej wymagających miłośników sztuki rękodzielniczej. Dzięki intensywnej pracy utworzyliśmy oddziały fundacji na terenie Warszawy, Łochowa i Gdańska. W przyszłości powstaną także kolejne w Żninie i Wólce Konopnej. To kształtuje naszą silną pozycję na rynku zatrudnienia osób z niepełnosprawnościami. W 2021 roku otworzyliśmy naszą pierwszą kawiarnię Cafe Fryderyk w Siedlcach. Miejsce spotkań autorskich, poetyckich, kameralnych koncertów i wernisaży przy kawie i pysznych deserach. Również tutaj osoby z niepełnosprawnościami dostały zatrudnienie. Wkrótce powstanie kolejna kawiarnia w samym sercu Warszawy. A to nie wszystko. W strukturach fundacji prowadzimy również Arche TV, kanał telewizji hotelowej i internetowej współtworzony przez pracowników z niepełnosprawnościami. Praca przed kamerą dodaje im pewności siebie i samoakceptacji. Programy emitowane są we wszystkich Arche hotelach oraz na kanałach social media. Telewizja przybliża świat, który kręci się wokół Arche, ich twórców i krain polskich. Realizujemy także wiele projektów oraz konkursów plastycznych. Między innymi konkurs sztuki nieprofesjonalnej Szukamy Nikifora skierowany do artystów amatorów. Cyklicznie organizujemy plenery malarskie, wernisaże, warsztaty artystyczne i rzemieślnicze oraz targi rękodzieła. Środki na realizację działań fundacji pozyskiwane są podczas bali, koncertów, festiwali charytatywnych i aukcji organizowanych w hotelach Grupy Arche. Co roku zimą spotykamy się na balu karnawałowym, a latem podczas charytatywnego paratriatlonu Kraina Bugu. Gromadzone fundusze pozwalają utrzymać obecne miejsca pracy oraz aktywizować kolejne osoby wykluczone zawodowo, jak również dokładać cegiełki na budowę ekofarmy w Wólce Konopnej. Znajdą się tam mieszkania chronione i miejsca pracy dla osób z niepełnosprawnościami.
Głównym donatorem fundacji pozostaje spółka Arche, która 10% rocznego dochodu przeznacza na działania charytatywne i projekty społeczne realizowane przez Fundację Leny Grochowskiej. Współpracujemy ze specjalnym ośrodkiem szkolno-wychowawczym w Siedlcach w zakresie organizacji praktyk zawodowych dla uczniów. Tym samym przygotowujemy młodzież do wejścia na rynek pracy. Przekazaliśmy również mieszkanie treningowe dla podopiecznych ośrodka, w którym pod okiem instruktorów uczą się samodzielności i obowiązków, które spotkają ich w dorosłym życiu. W odpowiedzi na kryzys migracyjny niesiemy pomoc rodzinom uchodźczym sprowadzonym przez polski rząd. Oferujemy mieszkania i pracę oraz wsparcie w aklimatyzacji w Polsce. Nie zostaliśmy obojętni również wobec rosyjskiej agresji na Ukrainę. Udzieliliśmy blisko 300 tysięcy bezpłatnych noclegów. Wraz z grupą Arche, przy współpracy z innymi organizacjami i darczyńcami podjęliśmy szereg działań niosących pomoc uchodźcom przybyłym z Ukrainy. W całym kraju zaadoptowaliśmy 5 domów uchodźcy w Siedlcach, Konstancinie Jeziornie, Ożarowie Mazowieckim, Lublinie i Łodzi, w których obecnie mieszka blisko 1300 uchodźców. Partnerem tych działań została fundacja Grand Circle Foundation z Bostonu. Dialog ze społeczeństwem i współpraca z zespołem daje podstawę do tworzenia lepszej przyszłości i godnego życia. Efekty, jakie przynosi praca osobom zatrudnionym w fundacji, wyznaczają nam nowy kierunek do dalszych działań i napędzają do rozwoju, dając nieograniczone możliwości. Razem możemy naprawdę wiele. Pomóż nam pomagać i przekaż 1,5% swojego podatku na Fundację Leny Grochowskiej.